Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Streeciarz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Aliens versus Predator dwa tysiące dziesięć. Yy, dobrze, ostatnio skończyliśmy przed walką z Predatorami, zatem dzisiaj ją kontynuujemy. Oh, fuck. Chyba się wpienił. Bum! Za dużo mu nie zrobimy na ten moment, ale co mi tam? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Uciekł, tam jest. Wow. To będzie stosunkowo interesująca interesująca walka. Ała, ale mi przykurwił. Chodź tu, Mendo. Ała! Ale biją, trochę biją, ale to, to jest według mnie jedna z ciekawszych walk, jakie w tej grze mamy do zaoferowania. I właśnie zginęliśmy. Punkt kontrolny. Szmato. To będzie trudne, to będzie trudne, bo nie wiadomo, jak się do końca to, to zabrać. Eee, może mi to pójść wyjątkowo słabo. Chuju, skoczę na ciebie. Bom! Bić go, bić go, napierdalać. Ała, ała. Nie, zostaw. Okej, przydałoby się trochę podhealować. Gdzie on jest? Jak zauważyliście, jeszcze mamy wspólników, jeżeli tak to ładnie mogę nazwać. Więc nie jesteśmy tu sami. Ale... Gdzie ta menda uciekła? Tu jesteś. Bum! Napierdzielać. Od tyłu raczej nam się nie uda. W sumie od tyłu trochę nie po bożemu, jak to mówią. Brońcie mnie, przygłupy.
Zabiłem go? Ej, easy. Ja chcę łeb ugryźć. Szmato. Chcę odgryźć mu łeb. Po prostu kurwa chcę. No odwróć się, śmieciu. Bij go. Napierdzielaj. No nie mogę, no nie mogę zjeść mu głowy, no. Nie mogę zrobić naszego ulubionego zajęcia, niestety. Ale no cóż, no nie można mieć wszystkiego, prawda? Jezu, obcy mnie zablokował. No moja własna rasa współpracuje z predatorami. Bum! Bum! A wall mi zajebał. Nie, zostaw! Nie bij! Nie ma. Gdzie uciekasz? Widzę cię. Ała, mi przykurwił. I zginę, zginę, no po prostu zginę, nie! No nie! Za co? Kurwa. Jezu, jestem taki tępy. Czemu to tak słabo idzie? Okej, no, próbujemy po raz kolejny. Chodź tu, Mendo. Ulumi... Gdzie ty jesteś, chamie? Tam jesteś. Chodź, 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 ja tu na ciebie czekam. Dostał. E, wygrać z nim możemy w sumie atakując ich tylko i wyłącznie atakami silnymi. O Jezu, to twego trafiłem. Tymi twardymi atakami robimy im o wiele więcej, jak widzicie. Mm. I zabijamy ich o wiele szybciej niż poprzednio. Silne ciosy, silne ciosy. Ała, ała, zostaw, zostaw. Zgiń, przepadnij, żeż. Dobrze, dwa jeden. Aha! I został ostatni. Najgorszy skurwysyn. <coughs> Z nim będzie trochę ciężej. Ach. Będzie ciężko, będzie ciężko. Yy, osłab i zainfekuj ostatniego predatora, tak. Mam go zainfekować, moi drodzy. To nie będzie łatwe. A tu mamy jego H P. Jezu, co się dzieje? Co się kurwa dzieje? I już nie mamy pomocników. Nie, nie. Teraz jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na siebie. I wykorzystując to, co robiliśmy poprzednio, musimy mu po prostu wpierdolić. Tamta taktyka była najlepsza. On nic nie może zrobić. On też próbuje, próbuje wyprowadzić najcięższy atak, tak więc blokując mu... A, tak, to będzie scenka.
Nie tym razem, szmato. Nie tym razem. Pięknie. Gratulacje, szóstko. On jeszcze żyje. Jaki słodki. A jaki piękny. No i w tym momencie jesteśmy zwycięzcami. Ale oglądamy teraz scenkę. O, i to jest ten moment, kiedy właśnie palą nam królową. I odczuł to nasz obcy, dlatego po prostu padł, tak? Ogólnie cały kompleks wybuchł. Tą scenę znamy oczywiście z bycia Marinesem. O, my tu się po prostu już pokładamy. Mm, z bólu za stratą matki oczywiście. To jest bardziej ból psychiczny niż fizyczny.
No. Don't kill it. This one's an old friend. Secure the specimen for off-world transportation.
No. Widać, że na, nasz znajomy był tutaj razem z nimi. Niestety pójdziemy znowu do niewoli. <clears throat> Ale czy aby na pewno? Niezły rozpiździel tu był, jak widzicie. I chyba się trochę zadomowiliśmy. A oto my. Właśnie się przepotwarzamy. Teraz to my jesteśmy królową.
No i tyle tematem kampanii Obcego. Koniec. Obcego skończyliśmy. Tak więc... Mm, następny odcinek już będzie z Predatorem. Ten odcinek zeszedł nam w trzy, trzy minuty. Y, trzy odcinki, prawda? Cztery może. Y, nie trwało to zbyt długo. No ale okej. Kończąc na tym, tym akcentem, y, nie nagrałem się zbyt długo na ten dzień, naprawdę. <laughs> No, nie, bądźmy szczerzy, tak? Y, dlatego pewnie zaraz nagram pierwszą misję z Predatora, no bo czemu nie? Tak więc dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!